Czy są takie rodzaje farmakoterapii, które wykluczają karmienie piersią? Czy są takie leki, przy których, jeżeli mama je stosuje, nie powinna mimo to karmić piersią?
W większości leków, które są dostępne w aptece otwartej, nie będzie takich sytuacji, ale znowu to jest pewna generalizacja, bo to zależy też od innych czynników. Natomiast tak, są takie terapie, które będą może niekoniecznie zupełnie wykluczały, ponieważ jest bardzo niewiele leków, które zupełnie wykluczają karmienie piersią, ale są takie, które będą wymagały bardzo długiego odstępu, czyli będą, ponieważ tak jak wiemy, każdy lek eliminuje się po jakimś czasie z naszego organizmu, to można przy danej farmakoterapii określić, jak długo lek potrzebuje, żeby całkowicie wypłukać się w cudzysłowie z organizmu mamy i z mleka, żeby karmienie piersią można było wznowić i to było bezpieczne. I w ten sposób zwykle zarządzamy farmakoterapią, jeżeli mama chce karmić piersią. I takie leki to są na przykład leki stosowane onkologicznie, czyli chemioterapia, to są niektóre radioterapeutyki, czyli leki stosowane albo w diagnostyce, albo w leczeniu radiofarmaceutykami. I wtedy określamy, jaki czas jest potrzebny, żeby można było bezpiecznie karmić.